Witajcie, moi kochani, w bonusowym parcie świątecznym, ponieważ udało mi się dostać na Herosa, którym jest Śneiguch, level 270 aż, ale mamy nadzieję, że coś nam się uda tutaj z tego wytrzaskać i może akurat wygramy. Kiedy robiłem sobie jednego z questów moich eventowych, to po prostu nagle ktoś powiedział, że jest, no to pobiegłem i tutaj, jak widzicie, mój klan się trochę pozbierał i właśnie go zaatakował. <laughs> O, już ktoś poszedł na hita, dobra. Jest nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób, z czego 140, 195 jak mój, 194 tutaj jeszcze Arch, czyli takie trzy osoby 194, 195, jeden jakiś mniejszy level i do tego Manitu z dość wysokim levelem przy nas, czyli prawie 270. Przeciwko 270 Herosowi, jeszcze do tego to jest Mag. Skoro to jest mag, to on będzie w nas walił takie krytyki pewnie, że nie wiem w ogóle, czy wygramy. No ale musieliśmy już walnąć, więc miejmy nadzieję, że będzie git. No jak wiadomo, na początku mag ma zawsze pełno tutaj tych wszystkich tutaj odporności i tak dalej, więc hity w niego nie są jakieś rewelacyjne, powiem wam. I coraz słabiej widzę nasze szanse na wygraną. Dobra, mam jakiś podwójny czy coś. A teraz nie był mój ruch, dobra. No bij go, bij go, mordo. No widzicie, walnąłem za całe 600 życia, aż mu zabrało 0%. Kto tam tak nie ogarnia? Nawet kolega Manitu, mając 270, na razie go nie wali jakoś zbytnio mocno. O, ja już się przerzuciłem trochę, już mam... Ale on tych absorbuje cały czas prawie ode mnie 2,5. Od pozostałych i po 4. No ma cały czas O Jezu! To ten 140 padł. No to <laughs> została nas nasza czwórka. Ja, Fancia, Manitu i jeszcze Arch. Zobaczymy, jak to będzie. Nie no, nie jest aż tak tragicznie. Może jak trochę mu te odporności, czy co on tam może mieć, zejdą i będzie miał ich mniej, to wtedy zaczniemy jakieś porządne hity tutaj walić. Ale póki co to ten cały Śneiguch ma przewagę. Jemu wystarczy jeden mocny cios, ażeby zabić każdego z nas na hita. I Manitu pewnie też, ale jego na razie na pewno nie będzie bił, bo ma najwyższy level. Więc jakby nie patrzeć, to teraz będzie bił Archa, bo ma 194. A zaraz zobaczymy. Już chociaż 15% już zeszło, no. Zawsze to jakiś progres.
Ty, dawaj, dawaj, no kto tam tak śpi? No już hity im wchodzą normalne, zobaczymy, jak będzie u mnie. U mnie też w sumie już normalnie. O, już idzie nam lepiej. No już walę normalnie po 3, po 4K, więc już jest git. Bylebyśmy teraz coś nie odwalili i nie zostali zabici. O, już ma 57%. Uuu, hicior, dobra. Już teraz nie ma w ogóle chyba żadnych odporności, więc teraz jest nasza nadzieja na to, że coś zrobimy. 46%. O Jezu, ale poszło na hiciora za 70 tysięcy ponad. Dobra, jeszcze zostaliśmy my. W tym ja na przykład. Ja i moje mocne hity. Pokaż. Ale go zwalno. O Boże, nie. Zostaliśmy, o Boże, o Boże. I co? Co teraz? Chyba się... A nie udało się? O, Manitu wygrał, mają 14%. No to moi kochani, powiem wam, że jak walka na Herosa, który miał ponad... Ile? Ile on miał? Który to był level? 270, no to miał 75 leveli więcej ode mnie i od połowy drużyny, od niektórych to nawet o 130 i tak dalej, więc i tak dobra walka była. Jakby nie Manitu, no to byłoby biednie, ale chłopak sobie poradził, mając ten też niecały 270, no to pomyślcie sobie tak, jakbyście bili zwykłego Herosa, jakiegoś tam setny level, a mając na przykład jakieś 60, no nie, to tak nasza walka wyglądała podobnie. No a niestety obyło się bez lotów. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze mnie zaprosi na jakiegoś Herosa. I jeszcze sobie coś pobiję w tym evencie. Taką mam nadzieję, ale zobaczymy, jak to będzie. Póki co oczekujemy cały czas na Wigilię, żeby podokańczać nasze questy eventowe. Jakieś wyzwania może jeszcze porobić, czy loterię. Ja na pewno nie będę robił, ale może ktoś inny coś ponagrywa. No, moi kochani, dziękuję wam za uwagę w tym króciutkim odcineczku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach eventowych. Wesołych świąt!